Zapraszam na kurs maturalny www.piotrciupak.pl. Dwie szkoły mają prostokątne boiska. Przekątna każdego boiska jest równa 65 metrów. Boisko w drugiej szkole ma długość o 4 metry większą niż boisko w pierwszej szkole, no i to zaznaczyłem, czyli x plus 4, ale szerokość o 8 metrów mniejszą, czyli x minus 8, czyli mniejszą. Oblicz długość i szerokość każdego z tych boisk. Zobaczmy, ja już sobie pozwoliłem przygotować takie rysunki pomocnicze. Pierwsze boisko ma przekątną długości 65 metrów, no i długość boku tutaj jest x na y, tu jest oczywiście x, tutaj też jest y. Drugie boisko wiemy, że jest o 8 metrów węższe i o 4 metry dłuższe. Zatem zapisałem to x minus 8, y plus 4. No i żeby policzyć, ile wynosi x i y, to najlepiej skorzystać z twierdzenia Pitagorasa. Czyli w przypadku pierwszego boiska mówimy, że x kwadrat plus y kwadrat równa się 65 do kwadratu. Natomiast w przypadku drugiego boiska mówimy, że x odjąć 8 do kwadratu dodać y plus 4 do kwadratu równa się też 65 do kwadratu. Mamy układ dwóch równań z dwiema niewiadomymi. Co teraz robimy? Proponuję rozpisać drugie równanie za pomocą wzoru skróconego mnożenia. Otrzymamy wtedy tak, x minus 8 do kwadratu, to ze wzoru skróconego mnożenia to będzie x kwadrat minus 16x plus 64, natomiast y plus 4 do kwadratu to będzie y kwadrat plus 2ab, czyli 8y plus 16 równa się 65 do kwadratu. Mamy już taki wniosek. No ale teraz zobaczmy. X kwadrat plus y kwadrat, czyli to plus to do kwadratu, daje nam 65 do kwadratu. Czyli piszę pod spodem 65 do kwadratu odjąć 16x, dodać 64, dodać będzie 8y, 8y, bo zobaczmy, y kwadrat i x kwadrat zamieniłem na 65 kwadrat, plus 16 równa się 65 do kwadratu. Zobaczmy, że 65 do kwadratu stronami się skraca. I co nam wychodzi? Wychodzi nam taka zależność, że 8y, czyli y zostawiłem z lewej strony, to się równa 16x, bo x przerzuciłem na drugą stronę, no i 64 plus 16 to jest 80, czyli minus 80. Dzielę stronami przez 8 i otrzymuję, że y to jest 2x odjąć 10. Y to się równa 2x odjąć 10. Wiedząc zatem, że zależność między y a x jest taka jak tutaj, czyli y to się równa 2x minus 10, no to 2x minus 10 podstawiam w miejsce y w to miejsce. I zobaczmy, co nam wyjdzie.
Mamy zatem x kwadrat dodać 2x minus 10 do kwadratu równa się 65 do kwadratu. Co dalej? Czyli x kwadrat dodać 2x minus 10 do kwadratu to jest 4x kwadrat minus 40x plus 100 równa się 65 do kwadratu. No to x kwadrat plus 4x kwadrat to jest 5x kwadrat minus 40x plus 100 daje nam 65 do kwadratu, czyli to będą 4225 bodajże. Sprawdźmy na kalkulatorze. Czyli bierzemy 65 do kwadratu, 4225. Dobrze, udało się zatem. Co? Przenosimy 4225 na lewą stronę, otrzymujemy, że 5x kwadrat minus 40x i będzie minus 4125 równa się 0. Dzielę stronami przez 5, żeby się łatwiej liczyło, czyli mamy x kwadrat minus 8x minus 825 równa się 0. Delta b kwadrat minus 4ac. Przypominam, nasze a to jest to, co przy x kwadrat, czyli nasze a to będzie 1, bo jest 1x kwadrat, nasze b to będzie minus 8, nasze c to będzie minus 825. To podstawiamy. B do kwadratu to będzie 64, odjąć 4 razy 1 razy c, czyli minus 825. W sumie otrzymujemy 64 dodać 4 razy 825 to będzie 3300, czyli w sumie mamy delta to jest 3364. Później pierwiastek z delty, czyli pierwiastek z 3364 to jest 58. No i liczymy sobie miejsca zerowe, czyli x1 i x2. x1 i x2. x1 to jest minus b odjąć pierwiastek z delty na 2a, natomiast x2 to jest minus b plus pierwiastek z delty na 2a. Czyli sprawdźmy, minus b. Skoro nasze b to jest minus 8, no to minus b to będzie 8, odjąć pierwiastek z delty, czyli odjąć 58, podzielić na 2a, czyli dzielimy na 2, czyli mamy minus 50 na 2, to jest minus 25, no jest x2, czyli 8 plus 58 podzielić na 2, czyli mamy 66 podzielić na 2 to jest 33. Zauważmy, że długość czegokolwiek boiska, czegokolwiek namacalnego nie może być ujemna, czyli minus 25 odrzucamy, bo długość boiska, czy tam szerokość nie może być 25, czyli odpowiedzią jest 33. No i popatrzmy teraz na nasz rozkład.
Czyli tak, to boisko ma 33 metry szerokości, no to to będzie miało o 5 mniej, czyli 33 odjąć 8, 25. A teraz co my wiemy? My wiemy, że y to jest 2x minus 10, czyli jeśli x wynosi 33, to y to jest 2 razy 33 odjąć 10. Czyli mamy 66 odjąć 10, czyli 56, czyli y to jest 56. No to jeśli y jest 56, to tutaj y plus 4 będzie się równało 60. No i sprawdźmy 25, 60, a tutaj mamy 33, 56, to są odpowiedzi.